Cześć, witajcie z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnych Tech Newsów. Dzisiaj krótko o Apple, bo mamy tylko taki jeden mały przeciek, natomiast dużo się dzieje, jeżeli chodzi o Samsunga. Zacznijmy natomiast od tych z nadgryzionym jabłkiem, po pierwsze. I chodzi o to, że według najnowszych CAD-ów, bo oczywiście no już na tym etapie powinniśmy powoli zbliżać się do finalnego wyglądu. Przypominam, że w zeszłym roku chyba właśnie początek lutego czy połowa lutego to już był ten moment, kiedy jakby finalne CAD-y, które wyciekły, te grafiki oparte na powiedzmy dokładnych wymiarach potwierdziły się praktycznie w 100%, chociaż wiadomo, że ta dynamiczna wyspa była wielką niewiadomą. Natomiast okazuje się, że nowy iPhone może być grubszy i będzie bardziej przypominał ogólnie ROG Phone'a chyba, ale okazuje się, że będzie to związane z tym, że będzie miał po prostu dużo większą baterię. Czy my tego potrzebujemy? Z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, że nie, no przecież nie wiem, 13 Pro Max świetnie trzymał, natomiast 14 Pro Max jest po prostu <laughs> źle zoptymalizowany. Więc warto by było skupić się nad optymalizacją, a nie pogrubiać urządzenie. Taki jest jakby mój przekaz, bo ja nadal do dzisiaj na 14 Pro Maxie nie osiągam takich wyników jak na 13 Pro Maxie na iOSie 15. Jest to strasznie żenujące, absolutnie, naprawdę. Ja już nie mam sił i gdybym teraz stał przed wyborem, nie był uwiązany w jakiś sposób ekosystemem, spokojnie poszedłbym w S23 Ultra. Bez dwóch zdań. Natomiast przechodzimy do Samsunga. Samsung Galaxy S23 FE. Hej, czy widzicie tutaj ten problem, tą różnicę, że zniknęło nam gdzieś S22 FE? Przecież wszystkie modele FE zawsze były jakby o rok cofnięte, w sensie w numeracji. Nie wiadomo w ogóle dlaczego. Pewno chodziło o to, żeby powiedzmy pokazać, że to jest technologia powiedzmy trochę starsza. Natomiast no FE, czyli dopisek Fan Edition, oznacza mniej więcej tyle, że jest to na pewno telefon, który będzie troszkę bardziej budżetowo skrojony. I faktycznie mamy tutaj Snapa 8 z plusem generacji pierwszej, czyli no jednak procesor jakby o półkę niżej w stosunku do 8 generacji drugiej, natomiast on i tak w zupełności będzie wystarczająco wydajny. No pytanie jest jedno, czy to się będzie grzało, czy się nie będzie grzało. Jak wiem, generacji drugiej nie generuje aż tak dużo ciepła, ale też Samsung chyba jakby stweakował swoje urządzenia pod tym względem, że one mają rzeczywiście te wszystkie elementy do chłodzenia trochę większe. Jeżeli będzie tak samo to wyglądało i tak samo zachowywało się, jeżeli chodzi o właśnie S23 FE z tym 8 z plusem generacji pierwszej, to jakby różnice nie będą jakoś mocno widoczne, ale podejrzewam, że nie będziemy mieli tam UFS 4.0, jednak rzeczywiście parę stówek gdzieś tam będą chcieli jakby urwać z tego urządzenia. Natomiast no, czy to się urządzenie pojawi już za chwilę, czy jeszcze nie? Pewno nie. Znaczy nie sądzę, żeby teraz na nadchodzących targach MWC, bo przypominam, że no, od weekendu przez przyszły tydzień jestem na targach, żeby tu się pojawiło to urządzenie już tak zaraz. Raczej mówimy tutaj o wakacjach. No zobaczymy. Fakt jest taki, że wiele osób czeka na to urządzenie, biorąc pod uwagę, że jakby podstawowe Eski podrożały, więc liczymy, że to urządzenie może będzie trochę lepiej wycenione. Natomiast zwracam uwagę, raczej nie osiągniemy tego poziomu, gdzie tam za 2000 S20 FE mogliśmy po pewnym czasie dostać, raczej jednak nie. Te ceny i tak będą wyższe, natomiast no nie każdy chce też wydawać ponad 4000 czy 5 na telefon, więc może ten przedział 3000 będzie dla nas jeszcze akceptowalny. Natomiast Samsung postanowił i myślę, że słusznie, i zauważył, że hej, może nasze urządzenia nowe są trochę za drogie i ludzie ich nie chcą kupować, szczególnie te składane. No to pomysł jest taki, zróbmy te, które są obecnie troszkę tańsze, ale dorzućmy wersję powiedzmy ultra, tak? No w sumie no dlaczego nie ultra, skoro wszystko może być ultra. I faktycznie raczej tak będzie, że na przykład Z Fold 4 czy tam 5 będzie z dopiskiem ultra i będzie urządzeniem, które ma oferować według przecieków ekran 4K. Flip ma być też z dopiskiem ultra z ekranem 2K i to będą wyświetlacze bezpośrednio od Samsunga, czyli Samsung Displays. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład Z5 Folda czy Z5 Flipa jako podstawowe wersje, tam te ekrany będą 2K i Full HD i one będą od BOE, czyli od tej drugiej firmy, która też dostarcza chociażby wyświetlacze dla iPhone'ów. Więc naturalny krok, żeby powiedzmy stworzyć nową kategorię, no to musimy z poprzedniej kategorii do docelowej po prostu zdjąć trochę marży, zrobić je trochę tańsze, a wprowadzamy coś nowego, co jest droższego. I tak to będzie mniej więcej wyglądało, natomiast oprócz tego mają się pojawić również rozwiązania Z Flex, czyli na przykład dwa razy zginany ekran. Kolejna rzecz to Tab, który będzie również jakby składanym tabletem. Więc widać, że idą w tą stronę i bardzo dobrze, bo im więcej takich produktów, nawet jeżeli ich nie kupujecie, to oznacza tyle, że ktoś tam na pewno się na nie zdecyduje, a jeżeli będzie powiedzmy popyt na te urządzenia, to będą powstawały też tańsze rozwiązania, które myślę, że będą troszkę bardziej przyjazne dla nas. Więc jeżeli te przecieki się potwierdzą, a jest to taka strategia pewno na kilka ładnych lat, to rzeczywiście jeżeli chodzi o te urządzenia składane, to będziemy ich widzieć coraz więcej. I moim zdaniem dobrze. Tym bardziej, że coraz więcej różnych telefonów no rzeczywiście chce albo próbuje zrobić to wreszcie dobrze. Wczorajsza premiera europejska i polska właściwie, no bo już urządzenie wcześniej było pokazane, Oppo Find n2 Flip. Urządzenie rzeczywiście wygląda świetnie, to bez dwóch zdań. Nie ma może topowej specyfikacji, nie ma wszystkiego tego, co oferuje konkurencja, jakiejś wodoodporności, indukcji, aparatów z optyczną stabilizacją, czy możliwości przełączania i tak dalej. Natomiast to można częściowo gdzieś tam na przykład to przełączanie poprawić w aktualizacjach, tak samo jak wykorzystanie tego przedniego panelu. No, Tamagotchi jest świetne, natomiast oprócz tego chciałbym, żebyśmy mogli więcej robić na tym ekranie, tym bardziej, że on jest jakby w tych proporcjach pionowych, czyli bardzo tak sensownych właśnie do przeglądania wszystkiego, do scrollowania sobie. Więc wydaje mi się, że to jest jak najbardziej fajny pomysł. Prawdopodobnie Z Flip 5 też ma mieć dużo większy ekran i rzeczywiście będzie można, może nawet tak jak w Z Foldzie, operować cały system na tym małym ekranie. To byłby sztos, rzeczywiście to by była rzecz, która Rozwiązywałaby właściwie wszystkie problemy Samsunga. Natomiast pojawiły się nieoficjalne, ale takie przecieki, że Motorola nie chce zostać w tyle i praktycznie cały front będzie ekranem. Znaczy w sensie aparaty będą jakby wycięte w ekranie. Wygląda to absolutnie genialnie. W sensie wiem, że sporo osób powie, że hej, no zaraz palcem będziemy smugać po tych obiektywach, będą cały czas brudne. I pewno tak, natomiast przypominam, że na przykład, nie wiem, w Oppo sobie z tym poradzili, że można po prostu obrócić sobie telefon w zależności, czy jesteśmy prawo czy leworęczni. I tutaj rzeczywiście ten ekran jest jakby całym frontem. Wygląda to absolutnie fantastycznie. Ja już mówiłem, dlaczego tak mamy z tego korzystać, bo są czynności, kiedy tak naprawdę nie potrzebujemy otwierać jakby dużego ekranu. W sensie, jeżeli ktoś do nas pisze tylko i chcemy odpisać ok, nie, dobra, dzięki, albo jakąś tam predefiniowaną odpowiedź, albo chcemy tylko przeskrolować sobie gdzieś tam, albo włączyć, nie wiem, jakiś parkometr w Skycashu, albo chcemy przeglądnąć sobie szybko, nie wiem, Twittera albo Facebooka, czy zobaczyć, czy jakieś maile przyszły. Jeżeli można robić to na zewnętrznym ekranie, który na pewno będzie zużywał mniej energii, nawet jeżeli będzie tak ogromny i będzie wypełniał całość, to i tak będzie o połowę mniejszy od tego, który jest wewnątrz, to zawsze to jest duży plus, tym bardziej, że te urządzenia składane w formie flipa właśnie zawsze mają trochę mniejsze baterie, więc no to będzie takie rozwiązanie, które jakby no połowę czasu pozwoli nam na przykład na robienie rzeczy właśnie na zewnętrznym ekranie. Absolutnie kapitalny pomysł. Kibicuję, żeby to weszło do produkcji, żeby tak to wyglądało w przypadku Motorola. I nawet jeżeli te aparaty będą się jakoś tam nadmiernie brudzić, to trudno, ale jest to kompromis, który ja na przykład byłbym w stanie ponieść kosztem tego, że ten ekran rzeczywiście jest tak funkcjonalny. Jeżeli tam będzie można normalne aplikacje odpalać, odpalić sobie nawet, nie wiem, YouTube'a czy coś innego, jakiś stream, gdzie po prostu więcej słuchasz niż oglądasz, to myślę, że jest to absolutnie kapitalne. I to na dzisiaj tyle, dzięki bardzo. Ja postaram się oczywiście na MWC zahaczyć o wszystkie te takie najważniejsze marki, żeby zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Pewno i tak te urządzenia z biegiem czasu trafią do nas, do Polski. Natomiast no jest to zawsze szansa, żeby zobaczyć coś tam wcześniej. Pojawi się również w momencie, kiedy mnie nie będzie i premierowe pierwsze wrażenia jednego telefonu, o którym pewno już trochę wiecie, porównanie, na które myślę dużo osób będzie czekało, więc zapraszam, będzie się dużo działo w nadchodzącym tygodniu. Trzymajcie się, dzięki, hej!